Kochani, wysłuchajcie mnie przez chwilę. A jeśli będziecie mogli, to bardzo Was proszę o udostępnianie mojej prośby, mojego apelu. Będę Wam bardzo za to wdzięczny. Jestem ojcem trojaczków. Dwóch synów, Szymona i Dawida, zdrowych. I tej ślicznej dziewczynki, Weroniki. Weronika cierpi na czterokończynowe porażenie mózgowe. Nie chodzi, nie mówi. Nie miała tyle szczęścia, co jej bracia. Czemu? Nie wiem. Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ale wiem, co muszę w życiu robić. Dbam o nią. Właściwa rehabilitacja, terapia, wszystko to powoduje, że ją mam przy sobie. Bez niej Weronika niestety, ale może dojść do niewydolności wielonarządowej. Ja strach pomyśleć. Kochani, Weronika również rośnie. No tego nie jestem w stanie powstrzymać. Wyrasta ze wszystkich rzeczy rehabilitacyjnych, z wózka. Potrzebujemy tego nowego. Niestety. Kochani, proszę Was o pomoc. Przy Weronice trzeba robić wszystko. Jesteśmy jej rękoma i nogami. A sam niestety cierpię na schorzenie kręgosłupa. I daj Bóg, żebym nie musiał przechodzić operacji. Ale to już nie jest zależne ode mnie. Kochani, bardzo proszę o pomoc. Udostępniajcie to swoim znajomym. Ja im będę wszystkim bardzo wdzięczny. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Za tą pomoc bardzo Wam dziękuję. Wierzę w siłę ludzkich serc. I wiem też jedno. Dobro wraca. Dziękuję, pozdrawiam.